Teraz sytuacja, e, kiedy przeciwnik łapie nas podchwytem za podplecy, tak? Czyli ściągnął mi pozycję, złamał, tak? Złapał się za plecami. To ogólnie temat jest bardzo ciężki, żeby uciec, bo do mnie dobrze będzie trzymał, no za każdym razem będę wstawał, będzie do mnie przyklejony, głowy tylko mnie przyklei, to ani pod szyję tu nie wejdę, tak, żeby zerwać uchwyt. Temat ogólnie jest ciężki, żeby e, z tej pozycji uciec, no jest patowy, tak, bo ja mu nie jestem w stanie nic zrobić, on mi nic nie robi i możemy tak pół walki przeleżeć, siłować się i nic z tego nie wyjdzie, więc jeden z najprostszych sposobów ucieczki z tego uchwytu, żeby kontynuować walkę, jest znowu wstanie, tak? Czyli dźwigam się na ręce i teraz po kolei, tu jest ważne, żeby balans ciała był dobry, tak? Wystawiam jedną nogę, zobaczcie, lekko cofam się do tyłu, żeby zbalansować. Podkładam drugą nogę, wstaję, tak? Teraz łączę blisko nogi, zwróćcie uwagę, że na niego działa już teraz grawitacja. To już teraz wystarczy hop, zepchać kolana przeciwnika i zaatakować, tak, do pozycji bocznej. Nie siłowałem się z nim na dole, bo to nie miało sensu. Na dole on cały czas by mnie uciskał i straciłbym dużo sił, tak? E, to samo mogę zrobić za barki, w zależności, jeżeli kolana będą szeroko, kolana. Jeżeli przeciwnik będzie mocno się trzymał ciasno, mogę barki mu zepchać, tak? Istotne jest tylko to, żeby dobrze zbalansować ciało, tak? Złapał mnie, ciasno trzymam. Ręce na matę, lekko cofam pozycję do tyłu, hop. Do tyłu cofam pozycję, zwróćcie uwagę, że lekko cofłem. Druga noga, hop. Wstaję, hop, tak? Tu przy wstawaniu mogę sobie pomóc zaprzeć o kolana. Teraz nogi nie mogą być szeroko.
Dziwnie to wygląda.
Nogi łączę i tu spycham go, patrzcie, hop. Hop, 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 hop. Patrzcie, kolana są w środku. Hop, hop, hop. Tak, mam pozycję. Jeszcze raz. Złapał mnie, hop. Wstaję, hop, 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 wstaję. Nogi łączę, hop, hop, hop. I jestem, tak?